Cześć, z tej strony Bogna Listewnik, fizjoterapeutka z kanału Body&Mind Clinic i Romek.
Dzień dobry wszystkim.
<laughs> I jest z nami również pistolet do masażu, którym pokażę, jak można samodzielnie rozmasować swój ból gdzieś tam w klatce piersiowej, między łopatkami, gdzieś pod łopatką. Jeżeli męczy Was taki ból, to to urządzenie naprawdę może sobie dać z tym radę. Od razu powiem, że weszłam we współpracę z firmą Orteo.pl, gdzie możecie ten sprzęt zakupić w promocyjnej cenie, klikając w link pod tym filmem. Jeżeli chodzi o ból między łopatkami, to wiecie, co jest najważniejsze? Oddychanie. <laughs> Więc zróbmy teraz kilka ćwiczeń oddechowych. Usiądź prosto. Tak. Ja akurat, no, Roman ma, że tak powiem, rozbudowaną klatę, ale generalnie ogólnie problemy właśnie z odcinkiem piersiowym to bardzo często są problemy tak naprawdę klatki piersiowej tutaj przodu. Dlatego w ogóle też masaż zaczniemy od tej strony. Ale zróbmy najpierw kilka ćwiczeń oddechowych, czyli po prostu oddychaj głęboko. I teraz możesz też poprosić drugą osobę o pomoc. Położyłam tak ręce z dwóch stron jego klatki piersiowej i teraz postaraj się zrobić tak, żeby moje ręce się rozszerzyły. Super. A teraz bardziej będziemy ćwiczyć oddychanie torem przeponowym, czyli tu położę ręce z jego boków klatki piersiowej i postaraj się teraz tu napełniać powietrze. Ok. I możesz docisnąć te żeberka przy wydechu do środka, a wraz z wdechem na zewnątrz. I możesz też tak postępować w innych częściach klatki. Też bardzo fajnie to działa w leżeniu na boku. Także jest co robić. Dobra, więc przejdźmy już do samego masażu. Pistolet przychodzi w takiej zgrabnej walizeczce. Mamy do wyboru kilka końcówek. Taka największa do dużych partii mięśniowych, podobna, tylko troszkę mniejsza, którą teraz będziemy używać. Ta jest bardziej do powierzchownego oddziaływania. No i te są bardziej punktowe. Mamy podwójny punkt i punkt, <laughs> ale na początek zajmijmy się tą. Odpalamy maszynę w bardzo prosty sposób. Mamy 6 poziomów intensywności. Zacznijmy od pierwszego. Więc zaczynamy tu od środka klatki piersiowej i wzdłuż obojczyka do barku.
I naprawdę warto poświęcić czas na rozmasowanie przodu klatki piersiowej. Jeżeli męczy Was coś właśnie tam z tyłu, coś pod łopatką, to najczęściej przyczyna tkwi w napięciu tutaj mięśni piersiowych, powięzi na mostku. No i właśnie w tym, że za słabo oddychamy. Też oczywiście taki masaż klatki piersiowej będzie super na wszelkie problemy z płucami. Jeżeli masz problem z odkrztuszeniem flegmy, gdzieś tam po przeziębieniu czy po covidzie, to taka mobilizacja płuc będzie jak najbardziej korzystna. I wzdłuż mostka. I druga strona. I też bardzo fajnie jest opracować ten mięsień. Jakbyś tak rękę do góry dał, o. Tutaj wzdłuż od tego załamania można przejść bokiem mięśnia piersiowego większego. Też jeżeli masz odwagę, możesz użyć innej końcówki, bardziej precyzyjnej. Masz odwagę? <laughs> Możemy, dobra. To zmieńmy końcówkę na bardziej precyzyjną. A, weźmy tą najbardziej precyzyjną. I spróbujemy opracować tą przestrzeń właśnie między pachą a mięśniem piersiowym większym. Tam się dostaniemy do mięśnia piersiowego mniejszego, a później przejedziemy wzdłuż tej bocznej strony łopatki. Tutaj jest całe mnóstwo mięśni, które właśnie mogą być przyczyną dolegliwości bólowych z tyłu. Zaczynam od delikatnych wibracji. W porządku? No i dociskam, odpuszczam i zmieniam miejsce. Dobra, i teraz tędy. No i przechodzimy do masażu miejsca, gdzie właśnie czujemy tą dolegliwość. I oczywiście robimy to obustronnie. Najpierw tym dużym narzędziem, później zmienimy na bardziej precyzyjne, tak żeby dostać się dokładnie do tego ośrodka bólu. Wzdłuż kręgosłupa.
Zobacz, tutaj znajduje się łopatka i chcemy ją najpierw obrysować porządnie. Także możesz wyczuć sobie tutaj brzeg boczny łopatki i tak samo jak przed chwilą jechaliśmy wzdłuż kręgosłupa, tak samo teraz wzdłuż tego boku. I jak znajdziecie jakiś taki punkt, gdzie ewidentnie bardziej boli, to możesz chwilę zostać, a później zmienić końcówkę i na bardziej precyzyjną i wrócić jeszcze raz do tego miejsca. I też opracowujemy dokładnie samą łopatkę. <laughs> Ok. Oczywiście dokładnie to samo robimy na drugą stronę.
No, ja myślę, że świetny, świetny masaż i myślę, że każdemu z Was się taki sprzęt w domu przyda.
Tu powiedz. <laughs>
<laughs> Ja myślę, że to jest naprawdę świetna zabawka dla każdego, który nie ma doświadczenia z masażem. Jest to naprawdę pomocna rzecz i można ją wykorzystać w każdym domu. I naprawdę jak człowiek dużo waży, czy już w górach, czy już ćwiczy, powinien sobie dożyczyć sobie jakiś czas, który spędzi sam ze sobą i właśnie z tym sprzętem i pomogę sam sobie w sumie.
Święte słowa, święte słowa.
Chętnie polecam. Naprawdę jest to świetna, świetna rzecz.
Tak, tym bardziej, że z linku pod tym wideo możesz ten sprzęt otrzymać, zakupić w promocyjnej cenie ze sklepu Orteo.pl. Pozdrawiamy ciepło, trzymajcie się, wszystkiego dobrego.
Trzymajcie się. Milajcie się. Hola!
<laughs>